Przede wszystkim wszystkiego dobrego z okazji urodzin.
Dziękuję bardzo.
Jak spędziłeś te 39. urodziny, ostatnie przed 40. I czego życzyłeś, czy sobie, czy też zwycięstwa właśnie dzisiaj?
No, spędziłem je z żoną tylko, bo już byłem właściwie sprzed dniu mojego wylotu do Stanów i akurat byliśmy jeszcze w domu, więc spędziłem je razem z moją żoną i po prostu ugotowała dla mnie tort. Tak było. <laughs> Tak spędzałem urodziny. A co jeszcze życzyłem, to w sumie ja sobie nie składam życzeń.
Tak, jaki ten tort był?
Szczerze mówiąc, dni takie jak urodziny nie są dla mnie aż tak ważne. Ja czuję się młodziej niż to wybiło.
Rozumiem. No na pewno. Rozmawiając o powrocie do przeszłości, widzieliśmy się w 2016 roku przed walką, do której nie doszło. Powiedz mi, jaka satysfakcja towarzyszy tobie, że w końcu jesteś tutaj w Nowym Jorku, no i że oczywiście widzimy się po zwycięskiej walce.
No, ogromna satysfakcja, bo Nowy Jork, bo hala fajna, bo gala jest duża i fajna i w sumie sporo ostatnich walk spędziłem w Las Vegas, więc fajnie było przylecieć do Nowego Jorku. Razem z teamem tutaj spędziliśmy fajny w sumie tydzień. No i zakończony pełnym sukcesem, więc no, teraz tylko świętować.
Powiedz, czy kiedy zaczynałeś przygodę z UFC w 2016 roku, to czy liczyłeś na taką długowieczność? Bo dzisiaj była 21. walka. Jeśli dobrze policzyłem, to 3 godziny, 42 minuty plus te 10 dzisiaj, czyli 3 godziny 52 minuty spędziłeś w oktagonie. Powiedz, czy wtedy w 2016 roku wiedziałeś, że to tak długo potrwa i że to będzie taka fajna przygoda?
Totalnie nie sądziłem. Ja w ogóle jak zaczynałem MMA, to nie sądziłem, że to tak długo potrwa, bo nigdy nie sądziłem, że będę takim zawodnikiem, który będzie w stanie w ogóle walczyć zawodowo i na takim poziomie, więc no i myślę, że może przez to, że aż tak dużo nie zakładałem od początku, tylko się przykładałem, robiłem wszystko sobie z walki na walkę, to dlatego to tak długo trwało. No i no, tak jak mówię, to też na mnie robi ogromne wrażenie ilość tych walk i ta długość mojej kariery w samym UFC.
Niech trwa jeszcze dużo, dużo więcej. Powiedz, jak wyglądały przygotowania i przylot tutaj do Nowego Jorku, ile spędziłeś tutaj czasu? Wiem, że jutro odlatujesz, ale jak wyglądały te 2 tygodnie ostatnie?
2 tygodnie to właściwie zrobiliśmy trochę mocniej niż zwykle, bo 2 tygodnie zwykle są odświeżenia, a ja nie miałem takiego pełnego obozu przygotowawczego, więc trochę bardziej przyciskaliśmy. Ja trenowałem w Wimposie, w klubie swoim i jak tutaj przyjechaliśmy na miejsce, to też dość mocno trenowaliśmy, żeby się lepiej zaaklimatyzować. No i tyle w sumie. No, tyle, co można było zrobić, to zrobiliśmy i ryzyko się opłaciło.
Czy cieszysz się bardziej ze zwycięstwa, czy też z wykonanego planu? Bo z tego, co słyszałem w wywiadzie po angielsku, powiedziałeś, że taki był plan, żeby go obalić i żeby próbować skończyć walkę w parterze.
Tak, no taki był plan. Przyleciał ze mną mój kolega z partner Michał Andryszak, który też ustalał plan na tę walkę i od samego początku Zakładaliśmy, że będziemy chcieli obalić przeciwnika. No na początku właściwie w pierwszej rundzie to trochę on mnie obalił, ale znalazłem się szybko z góry, a w drugiej rundzie już jakoś tam było obalenie, no więc plan też był wykonany i też jestem z tego zadowolony.
Raz pod wozem, raz na wozie. Powiedz, co teraz? Oprócz tego odpoczynku, co później, bo nie wiadomo, czy będzie jakiś rewanż, czy może jakiś nowy przeciwnik. Czego ty byś chciał?
Właściwie to nie wiem, nie mam teraz planów, bo to walka w krótkim terminie wzięta i niedużo się zakładałem w całych tych przygotowaniach. Bardziej chciałem po prostu też wystąpić na tej gali tutaj w Nowym Jorku, wystąpić jeszcze w tym roku, bo to była chyba jedyną szansa, żeby jeszcze w tym roku powalczyć. I w sumie nie mam takich planów. Cokolwiek się tam przydarzy, cokolwiek zaproponują, to wydaje mi się, że się zgodzę, tak samo jak z tą walką.
Czy jak kiedyś skończysz karierę, to czy w twoim prywatnym pamiętniku, nie wiem, znajdzie się takie zdjęcie tutaj z Madison Square Garden i jaki będzie podpis pod tym zdjęciem?
Podpis będzie...
W pamiętniku, nie wiem, znajdzie się takie zdjęcie tutaj z Madison Square Garden i jaki będzie podpis pod tym zdjęciem?
Podpis będzie, może się znajdzie, a podpis jaki był, no to chyba taka szalona noc bym powiedział, bo ogólnie całe to, że to tylko 2 tygodnie, pierwszy raz w życiu w ogóle z takiej sytuacji, taka sytuacja ma miejsce w moim i że tylko 2 tygodnie, plan wykonany, walka krwawa, fajna, wszystko co tam w MMA mogło się zawierać, to się zawierało, więc wydaje mi się, że taka wymarzona noc.